Chociaż w ostatnim czasie hurtowe ceny gazu spadały i można było spodziewać się, że na stacjach również podwyżki cen tego paliwa będą wyhamowywać, tak się jednak nie stało i w tym tygodniu autogaz podrożał o kolejne 5 groszy i kosztuje przeciętnie 2 zł i 39 groszy. Zaledwie symboliczne zmiany dotyczą cen benzyny 95-oktanowej, która potaniała o grosz do poziomu 4 zł i 94 groszy za litr. Oraz symboliczna zmiana dotyczy również oleju napędowego, który z kolei podrożał o grosz do poziomu 5 zł i 7 groszy. W tym tygodniu ropa naftowa na giełdzie w Londynie drożała. Ważnym czynnikiem, który powodował wzrost cen surowca, było ustalenie tymczasowej umowy handlowej pomiędzy Stanami Zjednoczonymi a Chinami. Umowa ta ma zostać zawarta na początku stycznia i daje nadzieję również na wzrost popytu na ropę naftową na świecie. Z analiz epetrol.pl na najbliższy tydzień wynika, że ceny benzyn pozostaną na stabilnych poziomach, natomiast może nieznacznie podrożeć olej napędowy i znów autogaz, którego średnia cena może wynieść 2 zł i 40 groszy.